Ja Marcina bardzo lubię i, i się z nim przyjaźnię. Jest fantastycznym fotografem. On kocha to, co robi, więc wkłada, jest bardzo dużo pasji, wkłada to w dużo emocji i, i naprawdę chce złapać to zdjęcie, dane ujęcie i chce coś zrobić niesamowitego. Chce wszystko bardzo profesjonalnie i dobrze zrobić. To jest mój pierwszy raz w Australii, bardzo mi się Australia podoba i pogoda jak najbardziej jest ciepło, ja nie lubię zimna, więc ja chętnie bym tutaj poleżała na plaży przez parę godzin, się wylegiwała w słońcu.
Pięknie. Zajebiście, ślicznie.
Z biżuterią jest troszeczkę ciężej niż z ubraniami, dlatego że zawsze trzeba pracować dłońmi i się nimi bawić i każde zdjęcie powinno być inne, więc trzeba kombinować na wszystkie strony. Poza tym czasem biżuteria musi złapać odpowiednie światło, więc zazwyczaj trwa to dłużej, ale tak naprawdę z Marcinem wszystko jest proste.
Tam było gorąco, czy tak? Teraz. Super. Najważniejszy jest porządek. To znaczy przede wszystkim fotograf jest najważniejszy na planie. Wszyscy muszą mu się podporządkować, a reszta pójdzie jak z płatka.
To jest Australia, przepiękny kraj, który budzi wiele pozytywnych skojarzeń dla nas, Europejczyków. Chyba najbardziej odległe miejsce od tego, w którym żyjemy na co dzień. Jest tutaj lato, podczas gdy w Polsce jest zima, a ponieważ przygotowujemy kolekcję letnią i chcieliśmy ją pokazać w jak najbardziej zaskakującym miejscu, stąd pomysł na Australię. Wybraliśmy biżuterię zarówno srebrną, złotą, jak i z diamentami z kolekcji letniej, którą będziemy prezentować w różnych miejscach charakterystycznych dla Australii. No, Ania no to jest najwyższej klasy profesjonalistka, Marcin również, więc praca przebiega bez żadnych problemów. Realizujemy sprawnie po kolei plany zdjęciowe, które sobie zaplanowaliśmy. Szukając miejsc, największa praca była wykonana przed sesją, lokalizację miejsca. Teraz jest tylko robienie zdjęć.
Zawsze największa odpowiedzialność jest na fotografii, nawet jeżeli e, nie do końca ode mnie mm, pogoda zależy, ale nawet jakby lało, musielibyśmy wrócić z jakimiś zdjęciami. Udały się nasze modły tutaj do wszystkich możliwych bogów świata. I proszę, niebieskie niebo, piękne chmurki i jak do tej pory fantastyczne zdjęcia. Szybciej robię zdjęcia, niż oni zakładają biżuterię. Jest dziko. E, miasto niby bardzo europejskie, ale pogoda po prostu tropikalna. To słońce nie opala, ono pali. Także jesteśmy zasłonięci cali. Ja wybieram opcję a la gejsza, cały wysmarowany na biało, bo tylko wtedy jakoś można przeżyć. E, no ale jest przepięknie oczywiście. Ania jest super modelką przede wszystkim. Poza tym znam ją tyle lat, naprawdę. Zrobiliśmy milion sesji razem od początków jej kariery. Także to jest po prostu czysta przyjemność. Biżuteria jest dość trudna do fotografowania, ponieważ trzeba się skupić na detalu. E, tutaj są tak piękne plenery, że chciałoby się pokazać, gdzie jesteśmy, ale również należy nie zapominać o brylantach i o, o precjozach, które, które modelka ma na sobie. Praca z biżuterią jest zawsze bardzo intymna, ponieważ zawsze trzeba się przesunąć do twarzy, pokazać trochę zbliżeń, czyli również emocji na, na twarzy modelki lub gwiazdy. E, I to jest bardzo ciekawe. Fuck, ale gorąco. Ja jestem cały mokry. Dobra, teraz idziemy do dzikiej bestii. Nie wiem, czy firma Apart wykupiła specjalne ubezpieczenie za pracę w trudnych warunkach. Coś takiego to zamknął nas z bestią sam na sam. Pracowałem z wieloma dzikimi zwierzętami, ale z kangurem jeszcze nigdy. I z tego, co widzę, to jest naprawdę dziki zwierzak, on się nie da w ogóle oswoić. To nie jest piesek, ani kotek, ani nawet wąż. No mam nadzieję, że sobie poradzimy, ale wielkie z niego bydle.
Świetne zwierzę, bardzo futerko jest milutkie. I ja, ja widziałam właśnie, byłam trzy dni temu, robiłam sesję dla Vogue'a i, i byliśmy na pustyni, tych kangurów było pełno i one wszędzie skakały, więc to jest coś innego, żeby zobaczyć takiego kangura tak udomowionego tak naprawdę, bo ten pan, który go tutaj przyprowadził, to wychował go od, od małego. To jest naprawdę niesamowite zwierzę. Niesamowite. Zwierzęta się ciągle ruszają, jest wiele osób yy, i po prostu one nie wiedzą, co się dzieje, się troszeczkę boją i jest, jest troszeczkę trudno.
Ania jest po prostu mało czuła. Nie rozkochała w sobie kangura, albo on się nie poznał na urodzie Polek.
Nieprawda, kangur mnie kocha.
Okej, super. On chyba lubi Australijki.
Boi się fotografa, bo fotograf wygląda jak gejsza.
Tak, na całe na biało.
Więc zawsze jest dużo zabawy. Z Marcinem. Ja jest bardzo fajny i bardzo pracowity.
I see your hand, I hand tu, tutaj po prostu. No robimy całą sylwetkę, no to jak? Kangur się zrelaksował, zobaczymy, czy Ania sobie z nim poradzi w trzeciej rundzie.
Przez Marcina źle ustawił światło.
A myśmy się przynajmniej tak. To nie ma co się przejmować w ogóle ubraniem.
Zrobione.
Ekipa tutaj jest naprawdę fantastyczna. Jestem pod wrażeniem. Nie znałem ich, zazwyczaj wyjeżdżam z ludźmi z Polski, przynajmniej z częścią ekipy. To jest zawsze trudno zgrać się, jak jest gorąco, dużo stresu, mało czasu na przenoszenie sprzętu. A naprawdę to są bardzo fajni ludzie, bardzo profesjonalni, bardzo konkretni i bardzo mili. Naprawdę bardzo fajny czas. Bardzo chętnie wziąłbym ich na inne sesje, na wyjazd, bo sprawdzają się w dwustu procentach. Jak się pracuje tak intensywnie dzień po dniu, to y, trudno ocenić człowiekowi to, co robi. Dopiero jak wrócę do hotelu, do domu, zobaczę te zdjęcia po jakimś czasie, to wtedy spokojnie zastanowię się, co mi się podoba, co bym ewentualnie zmienił i tak dalej. Oczywiście wiemy, że efekt jest naprawdę bardzo fajny, bo oglądamy na bieżąco zdjęcia, ale przy tym natłoku wrażeń i przeżyć trzeba naprawdę troszeczkę odetchnąć, żeby później móc spokojnie z dystansem je ocenić. Ja jak zwykle na pewno znajdę milion rzeczy, które bym poprawił. To ładne, nie? Praca fotografa mody to jest taka sztuka kompromisu. Często trzeba spasować ze swoimi crazy wizjami, żeby nie tylko klient, ale cały zespół był szczęśliwy, ponieważ nie można pracować wbrew makijażyście, wbrew fryzjerowi. Tworzymy jeden zespół, walimy do jednej bramki i nie tylko ja się tutaj liczę, natomiast wszyscy po kolei, więc to jest naprawdę duża nauka pracy w zespole i tylko wtedy wychodzi fajny efekt. Myślę, że Apart bardzo dobrze sobie radzi. Jak tak będą dalej ciężko pracować z fantastycznymi ekipami, to myślę, że zajdą bardzo daleko, nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Szczególnie, że ich nowa ambasadorka, Anja Rubik, jest rozpoznawalna na całym świecie. E, można ją zobaczyć w reklamach naprawdę od Sydney po Bombaj, skończywszy na Lizbonie. Więc to jest naprawdę międzynarodowy imidż.
Jestem bardzo zadowolony, mamy naprawdę fajne zdjęcia i, i w bardzo różnych lokalizacjach. Teraz jesteśmy w przepięknym domu z widokiem na, na zatokę. Tyszka jest naprawdę bardzo dobrym fotografem i Agnieszka ma całkowicie opanowaną stylizację, biżuteria jest piękna, więc nie ma się czym stresować. Jestem w dobrych rękach i sądzę, że sesja bardzo dobrze idzie. Wszyscy się lubimy, więc atmosfera jest bardzo przyjemna. Lubię to, co robię i, i e, mam dużo satysfakcji ze zdjęć, jak wychodzą dobrze, więc to mi daje taką energię.
To jest bardzo ekskluzywna biżuteria. Podoba mi się to, że Apart naprawdę podąża bardzo szybko za trendami na świecie. Moja pierwsza współpraca z firmą to była kampania Beadsów, czyli tych fajnych kuleczek, które można nakładać i mieszać sobie dowolnie. Właśnie to była też pierwsza kampania Ani. To jest nasza druga współpraca, już taka naprawdę konkretna, ponieważ my robimy teraz kampanię właściwie wszystkich linii, jakie Apart produkuje. Uważam, że biżuteria to jest brylant. Sam nie noszę za bardzo biżuterii, natomiast myślę, że chyba każda kobieta marzy o pięknym brylancie. Najdroższy kamień, najtrudniejszy do zdobycia. No i takie marzenie, prawda? Brylanty i szampan i jest bosko.